Powiedziałeś na początku naszej rozmowy, że dwa lata spotykałeś się z Marianną. Ja szybko kalendarz włączyłem i nie cholera, nie pasuje mi te dwa lata, albo było tak zwane na zakładkę. Czy to faktycznie jest tak, że spotykałeś się z Marianną, kiedy ona była jeszcze aktywną żoną pana Schreibera?
Ja nie chcę oceniać Maria, samego siebie ciężko jest mi oceniać, aczkolwiek ja jakoś to przepracowałem sobie w swojej głowie. Natomiast y, ja poznałem Mariannę tak bliżej, tak to nazwijmy, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ona przedstawiała mi wersję swojego małżeństwa, że ona jest daleko odbiegła od tego, co przedstawiała w tamtym czasie i później medialnie, tak, ale powiedziała, że to jest element jakiejś jej kreacji na jakieś tam jej potrzeby. Szczerze powiedziawszy, ja nigdy specjalnie w tych mediach społecznościowych, no, znaczy mam Instagrama, mam Twittera, na którym czasami jestem nawet aktywny i jakoś tak polemiczny, a nawet bym bardziej powiedział niż polemiczny, nawet taki zaczepny, bym powiedział, że czasami jestem. Natomiast, natomiast ja, ja potrafię odróżnić ten świat pewnej kreacji, tak internetowej, od tego, kim się jest. Marianna wtedy mi się wydała osobą taką nieszczęśliwą w tej relacji, w tym związku, no i wskazywała, że no Łukasz z nią nie jest, tak co do zasady, a więc to był jeden z tych elementów, które nas tak, można powiedzieć, zbliżyły. To było raczej wszystko z inicjatywy Marianny.